Dobra, byłeś takim kozakiem, to dawaj, teraz będziemy się bić. Puh.
No dobra. Uniczek, uniczek, pyk, pyk.
Nie, zostawcie się.
A ty się nie odzywaj, debilu, jak mnie wyzywałeś poprzednio. Ja jestem bohaterem i uratowałem was w ogóle. A ty jesteś jabłuszkiem, pomówkiem i nara z naszego życia. Puh.
Au, o, jak boli.
Dobra, to dawaj, bijemy się 1v1.
No okej. Ty słyszysz to? Fajna muzyka, nie?
Dobra, dawaj. Bijemy się.
Unik.
Ej, odwróć się na chwilę i policz do 10. Okej?
Okej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Oj. Dobra.
O, wow. To straciłem troszeczkę skóraczka, nie. Skóry nie mam od bananka. Boli. O, wow.
A jak mnie biłeś, to było fajnie? No właśnie. Oś mi powoli odrasta oko, więc no. Pu, a pu, a pu. Jeszcze ostatnie słowa.
Tak. Jeszcze zapamiętam, co ty zrobiłeś mi. Ty arbusku spod Biedronki. A.
Essa było z tobą. Przepraszam cię, bananku, ale zasługujesz za twoje zachowanie, co popełniłeś. Nikt nie zasługuje na śmierć, ale tacy jak ty, no niestety. A wy, widzowie, jedzcie mnie, bo ja jestem zdrowy, bardzo dobry i możecie mnie wyzywać to, co zrobiłem banankowi. A, i pytanie do was. Czy dobrze zrobiłem, czy źle? Napiszcie w komentarzach, czy dobrze popełniłem, czy źle, zabijając bananka. Piszcie w komentarzach, ja może na to odpowiem, nie wiem. Rexofiuxsz† na to odpowie. Skąd wiem? Znam go. Kiedyś byłem z nim na placu i biliśmy się o pieniądze. Zgadnijcie, kto wygrał. Nie, ale serio. Skomentujcie film, czy dobrze zrobiłem, czy nie. Okej. Mam nadzieję, że no, większość osób będzie pisało komentarze. Ja się nie obrażę, jeżeli będziecie naprzeciwko mnie. Okej? A ci, co są nowi, to niech obejrzą inne odcinki.